W poprzednim odcinku omawialiśmy tą grupę osób niepełnosprawnych posiadających orzeczenie o niepełnosprawności, które nie muszą udowadniać, że posiadają schorzenie szczególne. Można to wywnioskować z ich symboli, które znajdują się w orzeczeniu. Ale pozostali muszą udokumentować swoje schorzenie szczególne odpowiednim zaświadczeniem. Jak wygląda to zaświadczenie? Znajduje się ono na mojej stronie internetowej zero na P F R O N. Piszemy zero na pfron kropka p l i jest, otwiera się moja strona. I tak, wchodzimy w zakładkę Baza wiedzy, do pobrania i klikamy w formularz schorzenia szczególnego. I tam znajduje się plik, plik P D F, który, który musicie wydrukować. On składa się z zaświadczenia, z pierwszej strony zaświadczenie, a z dru- na drugiej stronie znajduje się rozporządzenie ministra pracy i polityki socjalnej. I pamiętajcie, że jak będziecie z, e, zanosić do lekarza specjalisty, to musicie wydrukować pierwszą i drugą stronę, bo dacie mu to zaświadczenie same gołe i on po prostu będzie zagubiony. Nie będzie wiedział, o co chodzi. Do jakiego lekarza specjalisty chodzicie? Zaraz wam powiem. Dobra, omawiamy, jak to wygląda zaświadczenie. Zaświadczenie jest wzorcowe. Ponieważ potwierdziłem z P F R O N-u, yy, mam interpretację, że tak powinno wyglądać idealne zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Zobaczcie, jak patrzycie na nie, nie znajduje się tu data. Nie musi być data do zaświadczenia. I dalej piszę. Zaświadczenie niniejszym stwierdzam, że powiedzmy Marek Kowalski o numerze PESEL posiada schorzenie, o którym mowa w, pier- w, w paragrafie pierwszym rozporządzenia ministra pracy i polityki socjalnej w sprawie i tak dalej rodzajów schorzeń uzasadniających obniżenie wskaźnika zatrudnienia osób niepełnosprawnych oraz sposobu jego obniżenia. I koniec kropka. Zauważcie, że stwierdzają, że macie jedno ze schorzeń szczególnych. Nie wymieniają jakie. Jest to RODO, et cetera. Jest to wasza tajemnica. Są różne zaświadczenia o schorzeniu szczególnym, różne e, krążą w, w sieci, że, musi, że lekarz musi podkreślić, że jest, powiedzmy, masz paraplegię czy schorzenie psychiczne. Jest to nielegalne. Jest to łamanie prawa. My mamy, mamy e, prawo zachować swoją prywatność. I pieczęć i podpis lekarza. Lekarz, pamiętajcie, lekarz ma się podpisać specjalista. Najlepiej od znanej dziedziny. Jeżeli Masz problem psychiczny, idziesz do psychiatry. Jeżeli masz dziecięce porażenie mózgowe, które jest również schorzeniem szczególnym, idziesz do neurologa. Ja na przykład mam dwa, schorze- mam dwa zaświadczenia o schorzeniu szczególnym od neurologa i od nefrologa. Ja mam tetraplegię. Teoretycznie powinien mieć od neurologa. Ale podpisał mi nefrolog, ale powiedzmy kontroli nie przyjdzie. O, zaraz, zaraz, dlaczego tu podpisał nefrolog? Ponieważ jest ukryta, yy, ukryte moje schorzenie. I po prostu lekarz specjalista, broń Boże, nie lekarz medycyny rodzinnej pracy, lekarz rodzinny, bo to nie może być zaświadczenie podpisane. Podejrzewam też, że od pediatry lekarza specjalisty też byłoby podejrzane. Ale lekarz specjalista. Pieczęć, pieczęć podmiotu leczniczego może być, ale jeżeli załatwiacie sprawę prywatnie, może być sama pieczęć i podpis lekarza. Jeżeli mi nie wierzycie, to możecie zadzwonić na infolinię do PFRON. Będzie pewien odcinek, gdzie będę podam numer na infolinię. Ok. I lecimy dalej. I tu jest rozporządzenie ministra pracy i polityki socjalnej. Pamiętajcie, te dwie karteczki wręcacie lekarzowi specjaliście. I, a ponadto tam to rozporządzenie omówię w oddzielnym odcinku, ponieważ y, może się budzić troszeczkę, budzą się wątpliwości, bo jak zobaczycie, że wskaźnik zatrudnienia osób niepełnosprawnych obniża się w następujący sposób. I tu w przypadku, gdy osoba niepełnosprawna posiada orzeczenie o zakwalifikowaniu do znacznego stopnia niepełnosprawności i figuruje cyfra trzy, a w przypadku umiarkowanego dwa. A ja wam mówię, że jest cztery. W przypadku znacznego, a umiarkowanego trzy. Jest interpretacja przepisu też na mojej stronie, ale to zajmiemy się w następnym odcinku. Czyli jeżeli musicie udokumentować zaświadczenie, swoje schorzenie szczególne, idziecie na moją stronę, drukujecie te dwie karteczki i idziecie do lekarza specjalisty, tam gdzie się leczycie, umawiacie się na wizytę i wtedy nie płacicie, albo prywatnie. Zawsze mówię, bo zbieram cały czas, yy, cały czas zbieram C V, orzeczenia i zaświadczenia o schorzeniu szczególnym ludzi, którzy mają poczwórny odpis na PFRON, czyli ponad dwanaście tysięcy złotych. Na razie to jest moim priorytetem. I bardzo ważne jest, żeby to zaświadczenie było gotowe, że tak powiem, do strzału, żebyście mi je przesłali. Bo będę miał ofertę, natychmiast będzie potrzebował do pracy, a wy nie macie zaświadczenia, więc warto mieć je w szufladzie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dzwońcie do mnie. Pamiętajcie, że wszystkie odcinki dotyczące schorzeń szczególnych znajdują się w zakładce czy na playliście A B C. Jak ona się nazywa? A B C odpisów, wielokrotnych odpisów.